Mam nadzieję, że te, teraz mnie słychać i zacznę już swoją prezentację. Tak, tutaj jest może trochę przydługi temat mojego wystąpienia, ale chciałbym zwrócić właśnie uwagę na ostatni moment funkcjonowania tego stanowiska. Dzisiaj jestem bardzo szczęśliwy, że dużo mówiliśmy na ten temat i wyniki na, naszych wspólnych prac są również, że tak nieładnie powiem, sfokusowane również na ten okres wczesnomuzułmański. Po pierwsze chciałbym zaprezentować takie cztery podstawowe, cztery podstawy moich zamierzeń. Pierwsza z nich to oczywiście ta znaczna ilość pozostałości wczesnomuzułmańskich znanych ze, z badanego stanowiska, jak i również ostraka, które pozwalają przypuszczać, że dotyczyły one handlu, dokładnie napełniania ponownego naczyń w, właśnie na naszym stanowisku już w okresie wczesnomuzułmańskim, o czym być może świadczy tytuł Pistikos, które bada oczywiście pan profesor Tomasz Derda. Druga rzecz to funkcjonowanie trwałe sanktuarium również w Abu Mena, również po podboju arabskim, które jest poświęcone zarówno w źródłach pisanych, jak archeologicznych. Trzecia rzecz to ten fakt, na który zwłaszcza Christian Decobert wskazywał w swoim artykule już prawie sprzed dziesięciu lat, to pozostałości murów winnic, zwanych tak właśnie po arabsku karm lub w liczbie mnogiej kurum z całego obszaru Mareotydy, jak i również czwarty czynnik, o którym chciałbym właśnie tutaj wspomnieć, czyli najnowsze wyniki badań paleohydrologicznych. Przez ostatnich kilka, kilkanaście lat tutaj zespół francusko-egipski pod, pod kierownictwem przede wszystkim Clémenta Flo bardzo mocno działa w tym, w tym kierunku. Tutaj na mapie są zaznaczone dwa miejsca odwiertów geologicznych, które przeprowadził ten zespół. Tutaj zaś wyniki analizy tych dwóch odwiertów. Z prawej strony jest ten położony bliżej centrum jeziora, który gdyby również bardziej nas interesuje, chociaż ten pierwszy też jest bardzo ważny. Może mniej z tego względu, że jest położony bardziej na południe, czyli w tym rejonie jeziora, które przy jego niskich stanach wysycha. I tak na podstawie badań zawartości izotopów strontu w poszczególnych, na poszczególnych poziomach tych odwiertów geologicznych, ten zespół doszedł do bardzo ciekawych wniosków, gdyż badanie izotopów strontu po, pozwala stwierdzić na, na wielkość zasilania danego akwenu bardziej ze strony wód rzecznych bądź wody morskiej. I tak właśnie w tym przypadku widzimy, że do zmiany statusu jeziora z, z, z bardziej słodkowodnego zbiornika na wysychającą sepkę, sezonowe jezioro, miało miejsce dopiero w okolicach dziewiątego wieku, na co właśnie zwracają ci paleohydrolodzy uwagę. Jednakże wspominając, że do, do zaniku działalności rolniczej, czyli zwłaszcza produkcji winnej w, w interesującym rejonie, doszło wcześniej, w siódmym wieku, ze względu raczej nie na zmiany hydrologiczne, a odcięcie, a odcięcie rynków zbytu ze względu na zmiany polityczne w połowie siódmego wieku, oczywiście związane przede wszystkim z podbojami arabskimi. Dlatego też postarałem się założyć, czy tak naprawdę przyjąć takie założenie, czy tak naprawdę możemy mówić o tym zaniku produkcji rolniczej już w początkach siódmego wieku, skoro warunki hydrologiczne, które są kluczowe dla funkcjonowania między innymi licznych studni, saki, o których tutaj była już mowa wcześniej. Z tego powodu też zdecydowałem się rozpisać wniosek grantowy pod kierownictwem mojego promotora, profesora Tomasza Derdy, o takim właśnie ty tytule, który tutaj Państwo widzą.
Jest on, składa się on z czterech głównych zadań projektowych, z czego pierwszy to wykopaliska przede wszystkim w południowo-zachodniej części badanego rejonu, który miejmy nadzieję kiedyś na nie dostaniemy również koncesje i pozwolenia, razem z analizą palinologiczną próbek osadu ze studni, do tego jeszcze za chwilę wrócę. Druga rzecz to studia przestrzenne nad strefą rolniczą. Tutaj zaraz też opowiem na podstawie planu, który został wyrysowany przez Andrzeja Kutiaka. Następnie również analiza szersza związana z całym regionem Mareotydy i ostatnie to również analiza źródeł pisanych powiązanych z średniowieczną Mareotydą, zwaną w arabskich źródłach przede wszystkim Mariut. Także nawiązując już do samych proponowanych badań, o których wspominał między innymi Andrzej, w tej zachodniej części, gdzie być może mamy właśnie do czynienia z jakimiś warsztatami produkcji szkła ze względu na te piece. Być może nawet nie było to związane z działalnością rolniczą, którą ja głównie się zajmuję, jednakże chciał, chciałbym, żeby przy badaniu tej studni doszło również do pobrania próbek osadu z jego, z jego dolnych warstw, żebyśmy mogli dokonać analizy palinologicznej i stwierdzić, jaka wówczas w okresie bizantyjskim i późnoarabskim i wczesnoarabskim, wczesnomuzułmańskim był, jak, z jaką szatą roślinną mieliśmy do czynienia. Dodatkowo w ramach tego projektu chciałbym, żebyśmy poszerzyli zakres badań geofizycznych o te właśnie południowo, południowo-zachodnie krańce stanowiska położone bliżej tej autostrady, która, tej, która przebiega na południowym zachodzie. I również proponowane obszary sondaży wykopaliskowych związane z proponowanymi przez Andrzeja Kutiaka być może kanałami irygacyjnymi, które były związane z pewnego typu produkcją rolniczą. Tutaj właśnie widzimy zdjęcie z pozostałościami tej zachodniej Sakii. Jeśli zaś chodzi o jakieś jakieś podobne znaleziska, to już w bardzo na nieodległym stanowisku zwanym Akademia, badanym przez I F A O, znaleziono tam właśnie pozostałości takiej saki, tutaj już bez takiego basenu, która bezpośrednio takim systemem kanałów przebadano niestety niecałe dziewięćdziesiąt metrów tego kanału, tylko ze względu na ograniczoną koncesję, ale ta woda z tych saki była doprowadzana bezpośrednio w, prawie na pewno w celach rolniczych. Mamy również poświadczony w środkowej jego części taki redystrybutor wody, który pod kątem prostym wyznaczał nowe kanały. Co ważne przy tej analizie zbiorczej dla całego regionu funkcjonuje od kilku lat bardzo ciekawy francuski projekt, który nazywa się Geomar. Zbiera różne dane o mapach, jak i również surveyach prowadzonych w tym, w tym regionie. Chciałbym może zwrócić uwagę tylko na jedna, na jeden typ obiektów, które tutaj są notowane, czyli coś, co Francuzi nazywają santon. Są to najprawdopodobniej pozostałości takich muzułmańskich grobowców. Nie do końca wiadomo, na jaki okres datowany. Tutaj na przykład w przykład, jest taki przykład ze wschodniej części Mareotydy, stanowisko Karm Abu Masmud, które zostało namierzone właśnie przez tę, przez tę francuską misję, zadokumentowane już rozpadające się te grobowce świętych mężów najprawdopodobniej. I znaleziono tam również fragmenty ceramiki późno, późnoantycznej, jak i być może późniejszej, zaledwie jeden fragment ceramiki gla, glazurowanej. Co ciekawe, na sam koniec jeszcze powiem o takim pomyśle związanym z właśnie tekstami źródłowymi arabskimi na, na temat Mariut, które są związane z Mariut.
Bardzo często w arabskich średniowiecznych manuskryptach ten termin Mariut jest, przemienia, jest zapisywany jako bardzo podobny Marbut. Początkowo wydawało mi się, że jest to zupełnie przypadkowe pominięcie jednej kropki, ale jednak wydaje mi się, że może mieć to również związek z tym, co znaczy samo słowo marbut, które w, również występuje bardziej w zachodniej części północnej Afryki jako słowo marabut i oznacza ono etymologicznie mieszkańca ribatu, czyli osobę od, odizolowaną w takiej fortecy. Zaczęło to również znaczyć, oznaczać świętego, świętego męża, który, który również został pochowany najprawdopodobniej w takiego typu kubach i przez to te miejsca również nazywamy marbut lub w liczbie mnogiej harabit. Także jest to być może jakaś wskazówka mówiąca nam o etymologii i nieprzypadkowości zmiany tej nazwy, gdyż takie grobowce również mamy zaświadczone w, w tym regionie. To wszystko z mojej strony. Dziękuję bardzo. Co się muszę wyłączyć mikrofon.
Moderator się nam zgubił? Nie, jest Tomeczek.
Dziękuję bardzo. W takim razie zbliżyliśmy się do końca programu, czy wyczerpaliśmy program naszej, naszej sesji z niejakim opóźnieniem, za co przepraszam. Samokrytycznie powiem, że nie doszacowaliśmy niektórych, a może większości prelegentów, układając program. Jeśli mają Państwo jeszcze czas, ochotę i może co najważniejsze siłę, to zamieniamy się, czy, czy spróbujmy w takim razie.